Siemano widzowie, dzisiaj siedemdziesiąta ósma część zrzutu. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ten shorcik. Zachęcam Was do zostawienia lajki i subskrypcji. A teraz szybka informacja. Widzowie, czy wiecie, jak mm, odblokować e, robienie no, filmów na żywo? Bo mam już pięćdziesiąt subskrybentów, a na pięćdziesiąt subskrybentów mi pokazuje, że mogę. I no jak ktoś wie, jak to zrobić, to piszcie w komentarzach. Ja jeszcze nie przedłużam i przechodzę do materiału. To ostatni raz. Nie raz. Mam nadzieję, że Wam się ta część spodobała. No więc co? Pa widzowie.